Dzień dobry, witam Państwa tym razem przed Filharmonią Kaszubską. Pandemia koronawirusa nie daje o sobie zapomnieć. Ba, znaleźliśmy się w czerwonej strefie spowodowanej stale rosnącą liczbą zachorowań. Na szczęście nie wiąże się to dla nas z kolejnymi obostrzeniami. Zapraszam Państwa na szereg interesujących wydarzeń do Filharmonii. Zadbamy o Państwa, o Państwa bezpieczeństwo. Na widowni będzie e, tylko dwadzieścia pięć procent widzów. E, szóstego listopada na naszej scenie wystąpi Zbigniew Zamachowski. Jako aktora nie trzeba go chyba nikomu przedstawiać. E, Nie każdy jednak wie, że jego dru- drugą miłością jest muzyka. Zarówno w środowisku scenicznym, jak i wśród publiczności uznawany jest on za jednego z najlepiej śpiewających aktorów. Ma wyjątkowy słuch i technikę wokalną, a dzięki aktorskiemu zacięciu znakomitą dykcję i zmysł do interpretacji piosenek. Recital, na który Państwa zapraszam, to spotkanie z piosenką aktorską znakomitej interpretacji. Jeśli mają Państwo ochotę na obcowanie ze wspaniałym spektaklem teatralnym, warto wybrać się dziewiętnastego listopada na spektakl Ptak. To spektakl Teatru Polskiego w Bydgoszczy. Bilety kosztują jedynie dwadzieścia złotych. Cena bardzo przystępna. Wcale nie oznacza, że jest to spektakl niepełnowartościowy, wręcz przeciwnie. Jestem przekonany, że będą Państwo zachwyceni. Ten symboliczny, zabawny, a czasem abstrakcyjny tekst mówi o nieśmiertelnych ludzkich przywarach i lękach. Dramat próbuje określić granice między prawdą a bajką, teatrem a rzeczywistością. To naprawdę spektakl wysokich lotów. Serdecznie zapraszam. Przed nami też świetny koncert Janusza Radka, który wystąpił u nas z materiałem ze znakomitej płyty Serwus Madonna. W programie pięknie oprawione muzycznie i poetycko historie miłości, namiętności, tekst, tęsknot, po prostu życia. Tego koncertu nie można przegapić. No i jeszcze Kacper Kuszewski, który wystąpił u nas pod koniec listopada ze swoim recitalem Album Rodzinny. To pełna humoru podróż do epoki lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku, ujęta w formę kilkunastu piosenek. Teksty nawiązują stylistycznie do szlagierów międzywojnia, a w muzyce pobrzmiewają rytmy foxtrota, swingu, charlestona i tanga. To tylko część naszych wydarzeń. O wielu więcej dowiedzą się Państwo z naszej strony internetowej w w w kropka w c k kropka org kropka p l oraz z naszych mediów społecznościowych, na które serdecznie Państwa zapraszam. Zapraszam też do Filharmonii Kaszubskiej. Tak jak wspominałem, będzie bezpiecznie i na pewno wiele emocji Państwu dostarczymy. Zapraszamy.